Witam Was w nowym odcinku z mojego odcinka Clash Royale. Jest to już czwarty, nie, piąty odcinek yy, z serii od zera do pro playera. Z tego co widziałem, to podoba Wam się ta seria. Mnie to naprawdę cieszy, bo fajnie mi się nagrywa. Wiadomo, mniejsze pucharki, no to łatwiej się wygrywa. Ym, ale naprawdę wiem, że dużo osób ogląda. Jestem nam naprawdę Wam wdzięczny i prosiłbym Was, żebyście jak już dołączacie do klanu Wafelki, to żebyście grali regularnie. Bo mm, na przykład tutaj Fandypson X X, yy, nie komentuję tego niku, ale on niedawno dołączył i ma czterysta pucharków. Okej, on grał, ale na przykład Kuba, nie wiem, nie wiem ile miał pucharków i nie wiem, czy on gra. Barburi, on chyba też nie gra. Bardzo mało pucharków wbijacie i przez to nie możecie grać Clan Warsów. A Clan Warsy są bardzo ważne, bo od dziesiątego Kinga są. A dziesiąty King ja zaraz wbiję, mimo że dopiero zacząłem serię, więc prosiłbym was o to, żebyście wbili te pucharki i żebyście mieli. Bo no i tyle w sumie. Mm. I jestem ciekaw, czy wy to oglądacie jakby przed świętami, czy po świętach? Bo ja nie wiem. Bo ja to nagrywam no, y, w dniu, gdzie są święta, tak? Ym, I y, zaraz będę jechał po prostu do, y, na święta, tak? A jestem ciekaw jak wy. Czy wy jedziecie na święta gdzieś? Czy wy macie u siebie? Bo ja na przykład jadę, na początku mam u siebie, później jadę do kogoś i tyle w sumie. Jestem ciekaw, jak wy to macie. I jestem ciekaw też, kiedy wy to oglądacie. Bo skoro dzisiaj są święta, to podejrzewam, że mało osób będzie oglądało, tak? No bo święta. Ale oczywiście nagrywam odcinki, no bo trwa daily. Nie wiem, ile te daily będzie trwało, bo wiadomo, szkoła niedługo będzie i nie wiem, i nie wiem, jak to będzie. No ale na razie trwa daily. Ciesz, cieszmy się tym daily. Teraz atakujmy mu prawą stronę, bo on nie ogarnia. Totalnie. On się chyba poddał. Więc my po prostu go zabijmy. No i tyle.
Cyk. Wiadomo, postaram się y, zrobić takie odcinki piętnastominutowe, choć nie wiem, nie wiem. O, tutaj mamy do odebrania Lucky Box epicki, pięknie, dwadzieścia pięć wildcardów, tutaj trzy tysiące tego, kolejny Lucky Box, więc fajne. Y, tutaj sześćset golda, no i następna gierka. Co jest? O, dobra. Przepraszam was za to, że kichnąłem, no ale wiadomo. <laughs> Trzeba kichnąć. Jak, jak się trzeba, no to, znaczy jak musisz, to musisz, tak? Więc no. My tutaj rozwalamy chłopków. Patrzcie, jak te goblinki cisną, nie? Cisną. Cyk. Widzicie, ile tych goblinków tu jest? Patrzcie, jak one atakują. Wy to widzicie? Jeszcze goblinki ca całą wieżę mu praktycznie, połowę wieży mu zniszczyły. Teraz Battle Ram. I ten Battle Ram jeszcze mu dociśnie tą wieżę. Więc no, o kurde, on gra z kartą, której nie lubię, czyli Barbarianki. Nie lubię na nią grać, nie lubię ją, więc no. Musiałbym Walkirię mieć, tak. Szybko, szybko. Cyk. O właśnie, bo Walkiria, wiadomo, to jest tank. Y, więc no. Tutaj wiadomo, mm, postawiłem Walkirię dlatego, bo ona po prostu mogła przetankować to. Mm, przytankować to znaczy, że przyjąć obrażenia. Tak na przykład jak on postawił Walkirię właśnie, no to on postawił Walkirię po to, żeby te goblinki nie obiły tej wieży. No i nie obiły. Okej, on postawił chatkę. No i właśnie, Pekka tutaj tylko zniszczyła i on ma w ogóle wszystko ode mnie wyższe. Ma poziom wyższy, karty wyższe. No, przyznam, że trochę dziwne, ale, ale postaramy się go rozwalić, tak. Nie będziemy się poddawać. Nigdy się nie będziemy poddawać. Praktycznie każdy mecz jest do wygrania, jeśli dobrze zagracie.
On ma jeszcze Wizarda? Co jest? Ej, bo Wizard... Ej, a Wizard nie jest z następnej areny? Mam takie wrażenie, że kurde jest. Coś mi się tu nie zgadza. Ej, widzowie. Bo Wizard chyba jest z następnej areny. I on ma już tą kartę? Hmm. Podejrzane. Podejrzane i to mocno. Na dodatku on ma wyższe karty, on ma wszystko. Mnie trochę zaspamuje, ale... Ale widzicie, co się dzieje? Nie mogę nic zrobić, bo on ma wyższe karty. No on mnie spamuje po prostu. No ja to przegram. No niestety przegrałem. No ale widzieliście, on miał jakieś karty totalnie nie z tej tej. Jakby, jakby on, nie wiem, miał karty nie z tej areny. Więc no. Tutaj jak widzicie dostał rusha. No, pierwsza przegrana i to nie wiem, nie wiem czemu on miał takie karty. To było bardzo podejrzane. Więc no nie wiem, o co chodzi. Ale wyglądało to bardzo podejrzanie, no bo on miał kartę normalnie nie z tej areny. Tutaj zróbmy tak, zróbmy tak. Tutaj Knight.
No i tutaj, yy, no to będzie już win. Tak, no. Nie wiem, czemu on miał tego Wizarda. No bo sprawdźmy sobie, od ilu jest Wizard. Wizard jest od tysiąca pucharków, a on miał siedemset chyba. No to coś się tu nie zgadza. Nie wiem, nie wiem, na kogo grałem. To było trochę dziwne, że on po prostu miał kartę z wyższej tej, z wyższej areny. Nie wiem, o co chodzi. Trochę mi jest smutno, bo można powiedzieć, że przegrałem na osobę, która miała po prostu wyższe karty, lepsze karty i wszystko. Więc no. Więc to nie była moja wina, tylko bardziej wina tego, że no ta gra nie jest zbyt fajna i po prostu ludzie, którzy grają w tą grę, mm, zaczynają, to mogą trafiać na takich ludzi właśnie, że kupią sobie karty, czy nie wiem, co on zrobił, że miał to. Bo podejrzewam, że raczej kupił czy coś. Wątpię, że był jakiś challenge, bo prawdopodobnie bym grał ten challenge. Zazwyczaj gram wszystkie challenge i no nie wiem. Szybciutko go rozwalmy tego chłopa. Yy, no i dzisiaj chyba będzie krótszy odcinek za to, że no trochę nie wiem, co się dzieje, bo nie powinienem przegrać tamtej gry. Ja nie liczyłbym to jako przegrana, no bo zagrałem na chłopa, który miał lepsze karty, w ogóle karty nie z tej areny i nie miałem co zrobić, więc no nie wiem. Nie wiem, co sądzicie o tym. Napiszcie w komentarzach najlepiej. Bo ja nie wiem. Ja nie wiem, co mam z tym zrobić. Bardziej, no, nie mam w sumie co z tym zrobić. Stało się. Można powiedzieć, że niesprawiedliwie przegrałem. No bo nie powinien się ten fakt wydarzyć, no bo po prostu on miał karty z wyższej, z wyższej dywizji, z wyższej areny. I nie miałem co zrobić. No tutaj zraszujmy tego kolegę i po prostu to wygrajmy, bo już długo się ciągnie. Okej, on obronił, no to Battle Ram. Znowu Pekka. No daj już skończyć to po prostu.
Okej, no nie da skończyć. Nie da, nie da. No ale nie wiem, no zdenerwował mnie, zdenerwowało mnie to. Bo no zagrałem na chłopa, którego nie powinienem grać na niego. Bo raz, to jest nowe konto, więc teoretycznie nie powinienem trafiać na ludzi y, pay to win, tak, no bo on był pay to win raczej. Y, no miał kartę z wyższej areny, nie wiem. Nie da się spaść z areny, więc coś tu mi... Coś tu jest podejrzane. No ale otwórzmy sobie już te lucky boxy i tyle. Napiszcie, co wy myślicie o tej sytuacji. Tutaj ulepszmy sobie goblinki. Hmm. A i wiadomo, ulepszam byle jakie karty, żeby mieć expa. Cyk. Ósmy poziom. Tak, tak. No. Jeśli gracie w Clash Royale, to wiecie, co to jest. A jeśli nie, no to tutaj jest takie coś, że tutaj deck dodajemy, zbieramy te punkty i za te punkty można zdobyć takie rzeczy. Ja wszystko wiem, wiem, wiem. Otwórzmy sobie skrzynkę. Cyk, cyk. No i to tyle. Tutaj gold chest. I czy tutaj odblokowaliśmy? No nie. A tu znowu do ulepszenia kanon. Mm. No i zagrajmy sobie kolejną grę. No niestety przedłużył się ten odcinek, bo no nie wiem, co mam zrobić z tą sytuacją. Grałem ewidentnie na chłopa, który no był pay to win. I szkoda mi tego, bo nie powinien przegrać tej gry, bo to nawet nie zależało od moich umiejętności. On po prostu miał Wizarda, a Wizard kontruje mój deck. Tak, bo Wizard dużo bije. I no. Szkoda. Mm, postawię akurat Tombstone'a. Tutaj od razu chatkę. Czy może chatkę? No może nie. Może pekkę.
I zróbmy tak. I postarajmy się to wygrać. Bo to prawdopodobnie będzie krótszy mecz. Może jakoś zmienię tak właśnie z fireballem, żeby nie było tak, że jak już obiję kogoś i zostanie mu bardzo mało H P, to ja nie będę miał go jak go zabić, bo no widzieliście, co się działo, tak. Ja nie miałem co zrobić przez to, że właśnie no był pay to win, no był. Nie wiem, co zrobił, że miał tego wizarda, ale wiem, że dziewięćdziesiąt procent raczej to był pay to winowiec. Jest mi z tego faktu szkoda, bo nie powinienem przegrać tej gry. Hmm. No jest to znowu taki jeden z cięższych meczy i on chyba mnie będzie tylko obijał fireballem. To, to jest, to jest gra, muszę go po prostu zraszować i tyle. No, tak coś czułem, że tak to będzie wyglądało po prostu. On będzie się bronił i on będzie mi obijał fireballem. I, i tak będzie, i tak ze mną wygra, no. Ach. No, oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak, że tak będzie grał. Nawet jak postawię tak. Zobaczmy, jak to. Hmm. Trochę mu obiłem tej wieży, ale czy to to da coś? To już tak zrobię. Cyk, żeby jeszcze bardziej go zaspamować. A widzicie, on już fireballa wieży daje. Już. Już się zaczyna właśnie. Dobra, tutaj szybko. Ech, szybko. Spróbujmy go jakoś zniszczyć. Bo on po prostu walnie fireballa wieży i ja przegrałem. O, widzicie? Widzicie, co robi? No to już jest chamstwo po prostu. To jest po prostu chamstwo.
To, co on robi, to już jest zwykłe po prostu granie, gdzie nie umiesz grać i no na szczęście, na szczęście po prostu wbił. O, widzicie? Już wali fireballa. Pewnie. On, on już po prostu będzie rzucał tylko tego fireballa i tyle. Dlatego muszę go zaspamować, żeby nie mógł tego fireballa rzucać. Ale i tak będzie rzucał, no to super. No i ja to przegrałem znowu. Znowu, bo on gra z jakimś fireballem. No super, nie chce mi się już grać. Ech. No nie chce mi się grać. Chłop się jeszcze śmieje, bo nie umie inaczej wygrać i rzuca tylko fireballa. Ech. No, to byłoby na tyle. Ja dziękuję wam za oglądanie. No i narka.